Kiedy terapia jest toksyczna? Zapraszam. Zanim, kochani, zajmę się tym mo- mocno kontrowersyjnym tematem, e, oczywiście chcę Was poprosić o co? O łapkę w górę, żebyście nacisnęli subskrypcję, dzwoneczek i udostępniali materiały, jeżeli Wam się podobają. A myślę, że na moim kanale jest bardzo dużo fajnych treści, więc kopcie, bierzcie, czerpcie. Powodzenia. A dzisiaj do, do dzieła. Czy terapia może być toksyczna? Kochani, do, do, to jest dobre pytanie, bo do nagrania tego odcinka, e, za, e, że tak powiem, zainspirował mnie Instagram. Na Instagramie obserwuję taką jedną influencerkę, która obecnie bardzo tak chwali się tym, że pisze e-booka o tym, o odchodzeniu. No i byłam bardzo ciekawa, jak ona do tego podejdzie, bo oczywiście ona bazuje tu na własnych doświadczeniach życiowych i oczywiście, że tak powiem, jak każdy ma do tego prawo. No ale też jest psychologiem z wykształcenia, no i jest influencerką, więc ja wiem, że każdy może, więc obowiązuje tutaj troszkę, myślę, że pewna taka odpowiedzialność by się tutaj przydała. Natomiast z tych screenów, z których tam ona i takich kawałków tego e-booka, no bo ona już oczywiście prowadzi akcję sprzedażową pisząc go, więc publikuje, no to wynika, wynika to, że w momencie, kiedy człowiek idzie na terapię, no to chcąc, nie chcąc oddala się od swojego partnera, no bo to się robi taka różnica poziomów, różnie to jest nazywane, energii, no bo też inni ludzie na ten temat piszą, no że to się po prostu nie da wytrzymać, nie? Tak samo często jest tak, że ludzie opowiadają wtedy o tym, jak bardzo, wiesz, już nie mogą wytrzymać ze swoją rodziną pochodzenia, tak zwaną, tak się to nazywa. I właściwie ciągle natykam się, napotykam na takie, natykam się, o, to będzie lepiej tak, albo napotykam takie komunikaty, które właśnie, w których terapia, właśnie terapia jest usprawiedliwieniem tego, żeby po prostu zrywać więzi i to tak naprawdę hardkorowo, nie? Nie na zasadzie modyfikacji, bo wiecie, od czarnego do białego to jeszcze mamy tyle szarości, że po prostu głowa mała, prawda? Natomiast tutaj wychodzi na to, że no to my tu rwiemy, tu tniemy, tutaj odcinamy, no, no po prostu coś niesamowitego, nie? I myślę, że i to jest jeszcze pisane w takim wszystko, w takim tonie takiego, no ja tutaj to wiem, bo ja to przeszłam. No i to w sumie jest zawsze, nie ma takiego uzupełnienia, że wcale tak zawsze nie jest i że wcale nie jest to konieczny proces, o czym Wam zaraz powiem.
bo to naprawdę nie jest tak. Natomiast muszę wam powiedzieć, że w ogóle jest dyskusja na ten temat w środowisku terapeutycznym, czy zachodni styl tej takiej bardzo zindywidualizowanej, no i dobrze, terapii w takim przegięciowym stylu nie jest zbyt niszczący dla społeczeństwa, ponieważ yy, nie wiem, czy w waszym środowisku tak jest, ale ja ciągle dostaję informacje pod tytułem, że w wyniku terapii zerwałem relacje z tym, z tym, z tym, z tym, z tamtym. Natomiast oprócz tego, że jest coś takiego jak skrajny indywidualizm, to mamy także umowę społeczną. I zaraz Wam o tych pewnych rzeczach troszeczkę opowiem. Więc kiedy, do rzeczy, kiedy terapia jest toksyczna? E, na przykład wtedy, kiedy źle uczy asertywności. Ostatnio brałam udział w takim szkoleniu z terapii schematów, na którym prowadząca opowiadała o tym, że poszła kiedyś do biblioteki, to jest taki przykład, i, i poprosiła tam o jakąś książkę, coś tam zwróciła uwagę, a ta, ta bibliotekarka była taka przestraszona i mówi, co się przy panią stało, że pani się tak boi? A wie pani co, bo ostatnio ci wszyscy studenci przechodzą trening asertywności i się tak wobec mnie zachowują, że ja jestem po prostu wykończona. I ona mówi, wow, no to oni źle przeszli trening asertywności, bo asertywność nie oznacza, że teraz my tutaj się rozpychamy i tam po prostu nie, bo nie. Tylko asertywność mówi do pewnych sytuacji nie, ale w odpowiedni sposób. No przynajmniej z bibliotekarką przecież można kulturalnie porozmawiać, prawda? Ale też uczy po prostu tego, żeby mówić w wybranych sytuacjach tak. To trochę jest na zasadzie z takiego, wiecie, jak to się mówi, tego zjawiska wahadła, nie? Czyli generalnie jest tak, że jak ludzie się uczą asertywności, to na początku, zwłaszcza ci mało asertywni, na wszystko mówią nie, a ci, którzy są asertywni, ale, że tak powiem, brakuje im dobrego wychowania, to tym bardziej mówią nie i jeszcze uważają, że mogą to zrobić w pewien taki sposób, nie? Wobec wszystkich. Więc, że tak powiem, treningi asertywności są bardzo dobre, jeżeli są dobrze zrobione, jeżeli są poprowadzone w dłuższy sposób, natomiast nie na takiej zasadzie, że, że, e, trzeba, że, że teraz zrywam wszystko i wobec wszystkich jestem taki, taki po prostu, wiecie, niemiły i, i, i naprawdę, no powiedzmy, chamski, nie? No bo naprawdę, wierzcie mi, spotkałam się z tym. Natomiast oczywiście dobrze przeprowadzony trening asertywności powie, że jeżeli będziesz ćwiczył dłużej dane umiejętności, to nabierzesz w nim równowagi. I podobnie jest z terapią. Więc terapia jakby daje takie, nie, umiejętności, daje taki wgląd, daje zrozumienie do tego, aby te granice ustawiać.
To, czego terapia na pewno nie powinna robić, to jest uczyć ludzi oceniania i osądzania, nie? Czyli no on to po prostu, ten mój partner to teraz on w ogóle nie umie regulować emocji, nie? No ja tutaj mam takie narzędzia, a on po prostu nic nie wie na ten temat. Wiecie co? To jest trochę tak, że Zdarza się oczywiście, że w wyniku terapii dochodzimy do wniosku, że nie chcemy być z danym partnerem, prawda? Ale to dotyczy bardziej sytuacji, kiedy weszliśmy na przykład w relacje z ludźmi, którzy są toksyczni, którzy są w nałogach i my jesteśmy tutaj bardzo uwikłani. Czy jesteśmy w jakichś takich rolach narzuconych nam przez nasze dysfunkcyjne domy. Natomiast trzeba zawsze wziąć pod uwagę to, że zobacz, tak jak za mną jest to okno, jeżeli jedna otwo- osoba otworzy to okno, to wszystkim się lżej oddycha. I bardzo często jest tak, powiedziałabym, przynajmniej w połowie przypadków, bo wiecie, ja prowadzę swoje wewnętrzne statystyki różnych rzeczy i rozmawiam na ten temat z innymi terapeutami, jest tak, że ktoś, kto przyjdzie na terapię, wpuszcza powietrze w układ i w momencie, kiedy para ma pewne schematy reagowania, nakręcania konfliktów i tak dalej, to już gdy jedna osoba wnosi, podnosi ma, tę taką atmosferę, oczywiście ja nie mówię, że ona ją niesie na sobie, bo ja oczywiście wiem, że od razu mi powiedzą, że przecież ojej, ta jedna osoba to nie może być odpowiedzialna za cały związek. No oczywiście, że nie, bo każdy jest odpowiedzialny za pięćdziesiąt, sto procent pięćdziesięciu swoich procent, prawda? Natomiast w momencie, kiedy ktoś wnosi umiejętności komunikacyjne i robi to w sposób życzliwy, otwarty, a nie osądzający i taki wściekły na wszystko, i taki właśnie, bo mi się należy, bo tutaj jeszcze wchodzą te wszystkie postawy roszczeniowe, co to się nie należy, jak się nie należy, to bardzo często jest tak, że cały związek się poprawia, ponieważ nie ma tych, tych gierek. To, co byśmy w terapii schematu dla par nazwali pewnymi schematami, nie? Można je, wtedy ta jedna osoba, która wnosi tą, te nowe rzeczy, nowe narzędzia, nowego siebie, tak naprawdę ubogaca związek. I teraz, kiedy, co jest tutaj tą masą krytyczną, żeby związek przetrwał i żeby przetrwał, no, rozwinął się. Wiecie co, mamy w psychologii takie zjawisko, które się nazywa zasoby. Czyli jeżeli druga osoba ma dużo zasobów takiej miłości, szczerej chęci i tak dalej, to wiecie co, bardzo wiele rzeczy dzieje się na poziomie intuicyjnym. Oczywiście znowu powiedziałabym, że niektórzy powiedzieli energetycznym. Ja tego, ja tak nie mówię, ale że, żeby po prostu mówić w sposób taki obrazowy, że jest lepszy przepływ, nie ma tych takich, wiecie, takich zadziorów i tego takiego obrażania się czy bazowania na swoich przeszłych doświadczeniach, tylko umiemy lepiej ocenić sytuację. I nawet jeżeli ta druga osoba nie przeszła terapii, czyli nie jest taka wspaniała jak my, cudzysłów oczywiście, jesteśmy w stanie być z tą osobą, wiecie dlaczego? Bo ją kochamy, bo akceptujemy to, że jesteśmy w drodze razem, nie? Że, że to jest podróż, że być może, i też znam takie przypadki, że ktoś zrobił terapię, kobieta czy mężczyzna, i ten związek zaczął się rzeczywiście poprawiać, ta, wiecie, to wietrzenie, o którym Wam mówiłam, przyniosło właściwe skutki i po jakimś czasie ta druga osoba mówiła, wiesz co, ja też pójdę na terapię, nie?
Tylko terapia jest toksyczna wtedy, kiedy oczekuje, że wszystko teraz, nie? Wszystko tutaj, teraz e, i ja mam prawo decydować, ja tak czuję, ja tak zrobię. E, I, i ten akcent na to rwanie, oddzielanie jest po prostu źle ułożony. Dodam, że oczywiście mamy wielu bardzo dojrzałych terapeutów, wspaniałych terapeutów, którzy takich sytuacji unikają jak ognia, ponieważ mają doświadczenie życiowe i wiedzą, że zerwać jest bardzo łatwo, zniszczyć jest bardzo łatwo, bo naprawdę jest łatwo powiedzieć koniec, nie? Natomiast e, czasami potrzeba czasu i cierpliwości, żeby pewne rzeczy przekonstruować, przebudować, będąc w podróży z tym samym człowiekiem, z tą samą rodziną, z tym samym przyjacielem. Muszę wam powiedzieć, że e, jedna z moich klientek mi kiedyś opowiadała, że poszła właśnie na terapię i miała taką przyjaciółkę, z którą się przyjaźniła od wielu lat i zaczęła widzieć różne mechanizmy w swoim życiu. No a ta, ta przyjaciółka no, była jaka była i miała akurat nie bardzo trudny czas. No więc ta, ta moja klientka to dosłownie zgrzytała zębami po rozmowach z nią, bo tamta była wściekła, niezadowolona i to trwało naprawdę dłuższy czas. I rozmawiałyśmy o tym, ona mówi, no przecież ona tylko mi zabiera, nic nie daje i to co się dzieje, to już jest tyle miesięcy, no to, to tak trwało około roku, nie? Ale zawsze rozmawiałyśmy o ogólnym bilansie tej relacji, że ten, ta, ta relacja ma jakiś bilans, że one przeszły ze sobą różne rzeczy i że ta osoba ma naprawdę realnie bardzo trudny czas. I wiecie co, moja klientka stwierdziła, że ona to przetrzyma. No i przetrzymała ten rok tego zgrzytania zębami po każdej rozmowie, posłuchajcie, tego braku balansu w dawaniu i braniu, bo, bo pewne rzeczy rozkładają się liniowo. I no i teraz ich relacja rozwija się bardzo dobrze, pewne sprawy się rozwiązały. A paradoksalnie właśnie to, że przeszły to razem, wzmocniło ich więź, ponieważ wiecie, no, kto z tobą jest w trudnych czasach i potrafi dostrzec, że masz gorszy sezon, no to jest naprawdę, yy, naprawdę to jest prawdziwy przyjaciel, nie? To jest naprawdę prawdziwy przyjaciel, bo bycie ze sobą, jak wszystko jest okej, to jest naprawdę żadna sztuka. Natomiast jeżeli ktoś, czasami potrzebujemy najbardziej miłości wtedy, kiedy zachowujemy się najokropniej. Taki, takie małe podsumowanie. I teraz mm, kiedy, toksyczna relacja jest też toksyczna, jak ona wszystko usprawiedliwia. Ja ostatnio właśnie um, oglądałam takiego jednego influencera, który naprawdę nieźle nabroił, z różnymi tam naprawdę namawiał na działania takie seksualne różne kobiety i tak dalej. No a potem nagrał taki łzawy filmik pod tytułem, że on jest w terapii i w ogóle, nie?
No i, i, i że to właściwie, no i po prostu przecież on jest w terapii, nie? Zamiast po prostu powiedzieć, że yy, i naprawdę wziąć taką na, odpowiedzialność na siebie, no to on powiedział tak, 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 ale ja jestem w terapii, tak, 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 a tak nabroił, że po prostu głowa mała. I naprawdę, jeżeli terapia uzasadnia wszystko w naszym życiu, to, to nie jest prawda tak naprawdę. To nie jest prawda tak naprawdę, widzicie, masło maślane. Bo jako dorośli ludzie ponosimy konsekwencje. To jest trochę tak, jak byśmy poszli do skarbówki i powiedzieli, wie pani co, ja nie mogę zapłacić teraz podatku, bo ja jestem w terapii. <laughs> I co by wam pani odpowiedziała? <laughs> Elo, nie? <laughs> No bardzo poruszyła mnie twoja historia, bardzo, nie? To trochę tak jest, nie? Ja oczywiście zdaję sobie sprawę, że teraz ja wkładam kij w mrowisko, ale może właśnie, ja myślę, że tak właśnie trzeba. Trzeba po prostu pewne rzeczy powiedzieć, żeby móc się też określić. I kolejny taki punkt, w którym terapia jest toksyczna, to jest to, kiedy wszystko jest relatywizowane ponad umowę społeczną. Czyli znowu mamy to, co, nad czym toczy się dyskusja, ja ostatnio czytałam na ten temat parę artykułów, jeżeli ciągle w centrum stawiane jest ja, co jest po prostu, co jest, co jest takie znamienne dla cywilizacji zachodniej kontra cywilizacje na przykład azjatyckie, nie? Gdzie po prostu w centrum jest rodzina, nie? I to, że dla dobra rodziny to my pewne rzeczy robimy, dla dobra kraju i tak dalej, a my już jesteśmy teraz bardzo skrajnie przechyleni, jednostka w centrum, tylko jednostka, tylko jednostka. Więc jeżeli teraz wszystko się, to wszystko jest relatywizowane, no to znowu, nie? Jest bardzo łatwo rozwalić rodzinę, jest bardzo łatwo związek, jest bardzo łatwo zrywać przyjaźnie i tak dalej, nie? No bo ja tak czuję, ja tak chcę. I znowu tutaj zaznaczam, nie chodzi o to, że ktoś pochodzi z rodziny patologicznej, a znam takie przypadki, że wiecie, krew po prostu była na podłodze, działy się rzeczy po prostu straszne. I najciekawsze było, że właśnie ta osoba wcale nie chciała zrywać relacji ze swoją rodziną. To było bardzo interesujące. Natomiast chodzi o to, że takie głębsze zrozumienie historii naszego kraju, gdzie my przeszliśmy na przykład dwie wojny światowe i bardzo wiele ludzi było bardzo okaleczonych emocjonalnie i potem oni wychowywali kolejne pokolenia. Czy to jest takie usprawiedliwienie do tego, żeby teraz ze wszystkimi zrywać, zamiast po prostu podjąć proces naprawczy? Poza tym mamy też takie zjawisko jak dziedziczenie traumy, ale to oznacza, że ta trauma była już w poprzednich pokoleniach, które niekoniecznie dawały sobie radę i też niekoniecznie miały zasoby, znowu hasło zasoby, zobaczcie, żeby, żeby, czy też wiedzę, tak jak teraz, żeby po prostu do tych sytuacji stanąć, przejść przez proces uzdrowienia. I teraz, gdy wchodzą pokolenia, które mają te zasoby i, i mają tą wiedzę, no to się okazuje, że to jest tylko amunicja do tego, żeby strzelać w innych, nie? Zamiast po prostu użyć to w procesie uzdrowienia y, takiego linearnego, międzypokoleniowego, tak? No i tu znowu wracamy, że często jest tak, że wtedy młodsi ludzie, czy też ludzie, którzy przechodzą terapię, wracają do domów i po prostu stawiają swoich rodziców pod ścianą. Natomiast muszę powiedzieć, że terapia nie jest sądem nad nikim. Terapia jest po prostu wyjściem i rozwiązywaniem problemów, które mamy tutaj i teraz. Dlatego też myślę, że po tych punktach, które Wam tutaj powiedziałam, że oczywiście terapia źle poprowadzona, a widzę to, zdarza się, że um, nie chcę tutaj oczywiście generalizować, bo jest bardzo wielu dobrych, młodych psychologów, natomiast bez doświadczenia życiowego i tak traktujący po prostu, wiecie, literalnie różne rzeczy, że jeżeli ty tak czujesz, no to masz tak prawo zrobić, nie? Wszystko jest usprawiedliwione tym, że ty tak czujesz, tym, że ty y, chcesz postawić granice. Nie, nie ma tego poczucia, że tak naprawdę y, jest jednostka, ale mamy też sieć społeczną, o której zresztą macie u mnie filmik, y, która jest po prostu konieczna do funkcjonowania. Oczywiście dodam, że czasami tą sieć trzeba zmienić. Taka też jest prawda, ale od razu, ale taka umiejętność bycia w swojej rodzinie, też takiej, że tak powiem, przeciętnej, to świadczy o tym, że my dojrzeliśmy, że terapia właśnie zadziałała. Ostatnio oglądałam inną instagramerkę, która opowiadała, tak na zakończenie Wam powiem, że ona nie jest wierzącą osobą, ale chodzi do swojej babci na święta i z babcią robi te tam różne rzeczy, włącznie z tym, że się modlą przed posiłkiem, ponieważ kocha swoją babcię i szanuje to, że babcia tak po prostu lubi, więc, więc po prostu jakby, wiecie, nie, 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 nie jest tam na zasadzie nie, nie będę tego robiła, tego tu się odcinam, tutaj to, tutaj tamto, tylko dla takiego spokoju i funkcjonowania ona po prostu w taki pełen ciepła, naturalny sposób po prostu funkcjonuje w swojej rodzinie, która jest jaka jest po prostu. Natomiast jeśli chodzi o swoje działania, swoje dzieci, podejmuje niezależne decyzje i też to wszystko umie ze sobą pogodzić. Więc myślę, że to są takie moje, że tak powiem, na bieżące wnioski. Ja wiem, że ten filmik pewnie zdenerwuje wiele osób, no ale też chyba o to chodzi.
Żeby, żeby tak czasami, wiecie, nie da się tak wszystkiego tak na gładko i tak tylko ulizać, tylko trzeba po prostu pewne rzeczy wprost powiedzieć. Dodam też oczywiście i zawsze to mówię, że w dwudziestominutowym filmiku nie da się powiedzieć wszystkiego, ale zachęcam Was do dyskusji pod filmikiem. Co Wy myślicie na ten temat? Jak, Waszym zdaniem, jakie Wy macie doświadczenia? Czy zrywaliście relacje? Czy ktoś z Wami zerwał relacje? Czy ktoś właśnie wymigiwał się od odpowiedzialności życiowej, bo on jest w terapii, tak? Czy też widzicie może jeszcze jakieś inne rzeczy, które czynią terapię toksyczną, bo naprawdę no ja dostaję po prostu mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo feedbacków na ten temat. Aha, no i jeszcze jest jeden temat, który wam powiedziała, że wszyscy są teraz narcyzami. Wszyscy wszystkich oskarżają siebie, że są narcyzami, nie? To jest po prostu już hit. No ale niedługo będę na ten temat Wam mówiła więcej w moich e-bookach na ten temat, żeby naprawdę umieć to rozpoznać. Kochani, to na tyle. Oczywiście jeszcze raz proszę Was o łapkę w górę, subskrypcję, naciśnijcie dzwoneczek, koniecznie komentarze. Nawet jeżeli nie macie nic do powiedzenia, to napiszcie wracaj na przykład, że tak dla algorytmu, dla tego, żeby, żeby to, wiecie, YouTube potem troszkę promował ten filmik. Do zobaczenia, kochani. Hej!